Dzień dobry! Nazywam się CatGirl i oto drugi odcinek Minecraftowych projektów CatGirl. Ostatnio w pierwszym odcinku, cóż, nagrałam mój dom, a teraz chciałabym pokazać Wam wspaniały dom adopcji dla zwierząt. Zapraszam. Tak naprawdę myślę, że tamten film się udał. Oczywiście był w dwóch językach, ten też. Ale powiem tak, więcej informacji możecie znaleźć na kanale. A byłam pewna, że skasowałam ten deszcz. Bardzo przepraszam, ale trzeba skasować. Dobrze. Okej. W tamtym odcinku pokazałam Wam mój dom, a teraz pokażę Wam dom adopcji dla zwierząt. Tada! To ten piękny budynek. Jego logo to różowe serduszko na białym tle. Cóż, tu można zaadoptować piękne zwierzątka. Zapraszam! Dobra, tu wchodzimy do środka. W różnych budynkach takich trochę większych, typu hotel, dom adopcji zwierząt czy coś, zatrudniam osadników. W tym sensie, że jest lada i... O, tutaj jest pan na recepcji. To znaczy, ja zrobiłam tak jak normalnie, wsadziłam osadnika i tutaj tak, żeby było jedno okienko przerwy i na górze szkło. To się naprawdę bardzo sprawdza. Więc polecam. Dobrze, tu można usiąść. I tak. Tu są różne sale. Sala numer 1 to papugi. Nie przepadam za wchodzeniem tu, bo się boję, że mi wejdą na ramię, ale... Tak, tu jest mnóstwo papużek. Cała sala jest wypełniona mchem. O tak. I takie jest duże drzewo. I ogólnie dookoła są drzewa nie naturalnie, które wyrosły, tylko po prostu je tam zrobiłam. O. I zamiast trawy zrobiłam tutaj mech, żeby to wyglądało jak w egzotycznej dżungli.
Uwaga! Tutaj jest sala numer 2. Koty! Uwaga, uwaga! Tada! Tu są konstrukcje, tu sobie też po nich chodzą. Tam mają posłanka. No, tu skrzynię, na przykład do jedzonka dla kotów. O, tutaj mam 6 przepięknych kotów. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Ten w bardzo nietypowym miejscu stanął. Ale jakoś tak. Słodziaki z nich. Dobrze. Sala numer 3 to pieski. Wszystkie są tutaj takie same. Ale każdy jest zupełnie inny mimo wszystko. Tu mają posłanka, trampolinę, takie płotki. Nie wiem, czy z tego korzystają, bo raczej nie, bo by chodziły za mną, więc dlatego im powiedziałam, żeby usiadły. A koty to byłby <laughs> bałagan tam straszny, bo wszędzie biegały. No, ale to już nieważne. Dobrze, tutaj jest klatka schodowa. Wchodzi się tu na górę, ponieważ to ma dwa piętra. Okej. Tu jest taki bar, że można się czegoś napić. I tutaj są koniki, zagroda z koniczkami. Jest ich 4. Mają niektóre imiona, niektóre nie. Dwa nie mają, dwa mają. No i szczerze, po prostu są <laughs> bardzo ładne. Każdy inny. Dobra, sala numer 4 to oceloty. Tutaj są posłanka. Tutaj tak sobie chodzą w takim jakby labiryncie. Tu mają konstrukcję. Chociaż wolą wchodzić pod nie niż na nie. A tu jest najfajniejsza zabawka, która ocelotom się mega podoba. Nazwałam to Kraina Ocelotów. Wchodzą sobie tutaj po małych tych i sobie tu na górę wchodzą. I bardzo się z tego cieszą. I naprawdę z tego korzystają. O, i jak spawnowałam oceloty, to dwa małe mi się zespawnowały. Słodziaki z nich. Widzieliście to? Prawie by uciekł mi ocelot. Dobrze, że w porę zamknęłam drzwi. Ej, no, ocelot. Przepraszam, potem się nim zajmę. Czyli wezmę linkę i wezmę go tam dalej i wtedy on sobie tam stanie, a ja szybko wyjdę. Tu jest kolejna sala. Króliczki. Tu, w tym oto miejscu, Jest trawa, nie mech i dużo roślin. Dobrze, bambusy. O, a to są króliczki, jakie słodziaczki z nich. A tu jeszcze kolejne dwa, kochają wchodzić na krzaki. A tu ostatnia sala, owieczki. Możecie sobie pomyśleć, konie i owce, zwierzęta domowe? No tak, tak samo jak oceloty. Ale szczerze, jakoś się je da trzymać. No dobrze, dobrze. Owce mamy w różnych kolorkach. Mamy fioletową, różową, czerwoną, białą, szarą i żółtą. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Czy ile ich mam? 6. Dobra, można tu przyjść i jedną wziąć. Wszystkie można po prostu wziąć. A właśnie, właśnie. Jak dostać się do koni, by je wypuścić, lub do owiec? Tu jest taka magiczna drabinka. Tada! Wchodzi się na dach budynku. Tu można zejść do owieczek, a tu do koni. A tu jest logo. Miałeś serduszko. A tu jest sala z ocelotami. Można popatrzeć w dół, czy ktoś się tu bawi. O, ocelotki, jakie słodziaczki. No dobrze. I tu jest świecący daszek. Okej, mam nadzieję, że dobre wyjście wybieram. Tak, dobre. Żeby nie było, że wpadnę do owiec lub do koników. Ale to już nie ma znaczenia. No dobrze. Wychodzimy. I powiem jedno. To był drugi odcinek. Ale właśnie. Ogólnie to nie jest tak jakby kompletny projekt. To jest kompletny projekt. Ale chciałabym dodać jeszcze dwa jakby małe skrzydła po bokach. Sklep z rzeczami dla zwierząt i weterynarza. Jak to zrobię, to pokażę na tym kolejny odcinek. Ale to już jest koniec drugiego odcinka. Dom adopcji dla zwierząt. Minecraftowych projektów CatGirl. Dobrze. Powiem tak. Zapraszam na kolejny odcinek, a w kolejnym odcinku to będzie troszkę długi odcinek, ale bardzo fajny. To chyba najlepsza budowla do tej pory. Lodowy hotel. Wzięłam inspirację z książki, ale sama wszystko resztę zrobiłam. Dobrze. No, do zobaczenia. Pa, mam nadzieję, że wam się podobało.